Wyobraźcie sobie sytuację, że macie córkę, która się okazuje, że robi różne rzeczy w internecie, że zaczyna robić trochę, no, porno. No bo Sandra robi porno na tym OnlyFansie. To co robicie? Wstydzicie się i wol- wolicie tego nie nagłaśniać? Czy idziecie na wywiad, żeby jeszcze więcej osób się dowiedziało, jakie tam są treści? Co byście wybrali, gdybyście byli rodzicem? Bo ta matka niby się wstydzi, a jednocześnie bardzo to nagłaśnia. Bo naprawdę jest wrzawa w internecie, jeśli o to teraz chodzi o Sandrę i Denisa. Bo oni odpowiadają i tak dalej. A natomiast Denis i Sandra już mają tak kiepski wizerunek i zarabiają z OnlyFansa, że dla nich najważniejsze no to mieć rozgłos. A było ostatnio cicho. Ciszej już u nich, nie? Już był taki spadek. I teraz znowu, a Sandra to robi to na OnlyFansie i znowu mają pik. Podejrzewam, że teraz mają znacznie więcej tych subskrybentów po tym wywiadzie. Że im na pewno trochę przybyło. Ta matka poszła na ten wywiad, żeby Sandra przestała to robić, no to będzie odwrotny efekt. No bo Sandrze zależy przede wszystkim na pieniądzach i Denisowi. A jeżeli y, nagle będą mieli pik i więcej będą zarabiać, to będą jeszcze więcej tego robić. Więc mi troszeczkę, troszeczkę to śmierdzi. No bo tak na logikę, jeśli matka się wstydzi tego, co robi córka, to raczej nie idzie i nie robi wywiadu na milion wyświetleń i ob- obwieszcza światu. Ojej, jak ja się wstydzę za córkę, bo ona robi porno, ona z różnymi chłopami robi to i to. No na tym OnlyFansie tam można kupić subskrypcję. Ja sama chciałem kupić, ale ta Sandra mówi, nie kupuj, nie kupuj. A tutaj patrzcie, zdjęcia i przed chwilą zdjęcia były Sandry. No nie wiem, dla mnie to tak dziwne to, nie? Troszeczkę to dziwne. Trochę to dziwne. Wcześniej Sandra, no były słuchy, że też w, w tych Niemczech była i też tam robiła różne rzeczy, więc nie wiem, czy ta mama nie wiedziała. Jakieś to dla mnie wszystko, tak jak mówię, nie znam prawdy, ale trochę tutaj podchodzę step- sceptycznie do tego wszystkiego. Natomiast jeśli to jest promocja i to jest z premedytacją zrobione, żeby wypromować OnlyFansa córki, i jeżeli wymyślił to Denis, to naprawdę nie, niezła przekminka, bo tutaj są na przykład jakieś wstawki, że on ją pobił. I ludzie, nie no, przecież nie robiliby ustawki, przecież on się kompromituje, że pobił dziewczynę. Ale przecież dla nich to jest prosta odbitka. Idą na wywiad, mówią, nie, nie, nie pobiłem. I okej, i się rozmywa, nie? A ile już było takich ustawek? Przecież nawet z Boxdelem mieli, że wybijane jakieś szyby cegłami, a po chwili piąteczka i, wale, i, i na programie razem siedzą i tylko było podbicie oglądalności. Więc ja podchodzę bardzo sceptycznie. Nie zdziwię się, jak ta pani będzie miała walkę niedługo. Z, może z Laluną. <laughs> Z Laluną bym ją chyba zestawił.